Dzisiaj o tym, jaką działkę kupiliśmy i mniej więcej jak wygląda proces kupna działki, ile to kosztuje. Także zapraszam do oglądania. Więc co, cześć miśki, misiaczki, witam Was serdecznie, zaraz przestanie pikać. Więc co, dzisiaj myślę, że powiem Wam dwa słowa o działce, o uzbrojeniu działki, czy warto, jak to wygląda. Myślę, że słychać mnie całkiem dobrze. Także co, więc słuchajcie, jak wygląda proces kupna działki, czy w ogóle warto się w dzisiejszym czasie obecnym budować? Jak wygląda ten owy proces kupna działki? Wygląda tak, że no oczywiście musicie sobie taką działkę, którą jesteście zainteresowani, wybrać, zastanowić się, czy budżet bądź kredyt tą działkę uciągnie i się do właściciela tej działki zgłosić, chyba że będziecie kupować to przez pośrednika nieruchomości. My akurat kupowaliśmy bezpośrednio od właściciela, jakby zdobyliśmy, długo oglądaliśmy działki. W końcu, na końcu mieliśmy do, dostaliśmy kontakt od takiej z naszej znajomej, jedźcie sobie zobaczyć tam. Pojechaliśmy, już wiedzieliśmy, że tam działkę kupimy. Ja najpierw oglądałem rzut z góry i nie bardzo mi się tam podobało, ze względu, że na rzucie z góry wyglądało to, że jest dużo tych działek, jest tam ich napaćkane dość mocno, ale okazało się tam pięknie, mamy działkę przy lesie, także całkiem, całkiem fajnie. No i co, jak już macie taką działkę, to warto się odezwać do osoby, która jest właścicielem tej działki, bądź do pośrednika nieruchomości, który Wam pomoże ze wszystkim, także tutaj proces jest trochę łatwiejszy, sprawdzi Wam wszystkie rzeczy związane z gruntem, z właścicielami i tak dalej. Natomiast my wybraliśmy się do właściciela działki, spotkał się z nami, yy, obejrzeliśmy sobie tą działkę, porozmawialiśmy i my na działce mamy tylko prąd. Także my na działce mamy tylko prąd, nie ma gazu, nie ma wody, nie ma tego w Poznaniu, to jest w okolicach Poznania, to jest Aquanet, czyli ścieki. I szczerze powiem Wam, że mi to bardzo pasuje, dlatego że ja bardzo, bardzo, ja chcę być off-grid na maksymalnie mocno jak się da, więc to, że jest tylko prąd, bardzo mi pasuje, też Wam powiem dlaczego. Wracając do działki, obejrzeliśmy sobie tą działkę, wiedzieliśmy, że tą działkę wtedy już sobie kupimy. Dogadaliśmy cenę i podpisaliśmy umowę rezerwacyjną. Podpisaliśmy umowę rezerwacyjną, wpłaciliśmy zadatek na takiej umowie. Eee, oczywiście warto, żebyście sobie też sprawdzili, czy dana osoba jest właścicielem tej działki, czy to jest działka rolna, jeśli jest rolna, jakiej klasy jest grunt, czy to jest działka budowlana. Prosty sposób, jaki możecie zobaczyć, czy działka jest budowlana, to czy w obrębie waszych działek jest już ktoś wybudowany. Jeśli tak, no to prawdopodobieństwo, że jest to działka budowlana, jest wysoka. Jeśli bylibyście pierwsi i kupowali działkę, to no, różnie może być. Możecie się udać do starostwa, wyciągnąć sobie mapę do celów projektowych, mapę zasadniczą. Mapę zasadniczą, tam będziecie mieli wykaz, jakie to są grunty. My akurat kupiliśmy, tam są działki podzielone, ale są to działki rolne. I teraz wielu z Was może się przestraszyć, dobra, kupiłem działkę rolną. Nie jest to takie straszne, jak to piszą, o ile grunt, klasa gruntu jest najsłabsza, jaka jest. Czyli w naszym przypadku jest to bodajże piątka A i piątka. Odrolnienie jest darmowe i dzieje się jakby z automatu, z automatu, jeśli zaczniecie budować dom. Dokładnie jak wygląda tam, to jest jedno pismo, które chyba zgłaszacie już przy pozwoleniu na budowę. O tym też będzie filmik, także powiemy o tym trochę więcej później. Ale załóżmy, że już wiecie, że to jest działka rolna, którą można odrolnić, bądź jest to działka budowlana. Wiecie, że właściciel jest właścicielem, że w księdze wieczystej nie ma żadnych kredytów i tak dalej, i tak dalej. W naszym przypadku było tak, że właściciel wziął kiedyś kredyt pod zastaw tych działek, on nie został usunięty jeszcze. Kredyt został spłacony, ale nie został wykreślony z księgi wieczystej. Ale był dowód spłaty tego, więc pani notariusz uznała, że jest ok. Ona nam to sprawdziła. Wyszło, że jest to klasa ziemi taka, jaka tam jest. I teraz albo możecie mieć miejscowy plan zagospodarowania przestrzeni i wtedy wy wiecie, co możecie tam wybudować bądź nie. U nas były to warunki zabudowy, które były nieaktualne. I my w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisaliśmy umowę rezerwacyjną na działkę, z tym, że właściciel działki miał nam te warunki zabudowy zmienić ze względu na to, że właściciel może to zrobić za darmo, a jeśli wy byście chcieli to zmieniać, to trzeba tam jakieś pieniądze za to zapłacić. I tak nam minęło <laughs> chyba siedem miesięcy czy osiem, warunki zabudowy nie zostały zmienione, w końcu się trochę poirytowaliśmy, wybraliśmy się do urzędu, do urzędu, który się tym sprawą zajmuje. I dowiedzieliśmy się, co jak wygląda. Podpisaliśmy umowę przedwstępną z tym zadatkiem, który tam jest. Właściciel działki nas poprosił, czy moglibyśmy jeszcze coś tam wpłacić za działkę, jakby nie było problemu. Wszystko spisaliśmy na umowie. Umowa, wiecie, taka stworzona trochę na kolanie, więc jeśli właściciel działki byłby nieuczciwy, to pewnie moglibyśmy się no, lekko zdziwić. Natomiast też wiedzieliśmy, jaką ten pan ma opinię, miał bardzo dobrą opinię, jest także, no, podsumowując, jakby nie przejęliśmy się tym jakoś super. Wybraliśmy się do notariusza z umową przedwstępną. Tam była taka sytuacja, że właściciel kupował jeszcze działkę od Skarbu Państwa chyba w latach dziewięćdziesiątych czy, czy jakoś tak. I gmina miała, miała prawo pierwokupu. No więc stworzyliśmy papier z umową przedwstępną, wszystko się zgadzało i tak dalej. E, oczywiście z tymi warunkami zabudowy tam musieliśmy trochę jakby, mieliśmy słowne małe tam w cudzysłowie po prostu tarczki, że, że, że trochę inaczej się umawialiśmy. E, no i podjęliśmy decyzję, że tą działkę bierzemy, że sami sobie te warunki zabudowy załatwimy. Chodziło nam, zależało nam na czasie po prostu. Ale co, umowa przedwstępna podpisana, zapłaciliśmy za notariusza, no i czekaliśmy dwa tygodnie, czy gmina chce mieć prawo pierwokupu tej działki. No zazwyczaj tego nie robią, otrzymaliśmy pismo, że nie chcą i mogliśmy się udać i sporządzić już umowę kupna sprzedaży działki. Za notariusza płaciliśmy dwa razy. Oczywiście jeśli coś kupujecie, no to jest podatek. Jeśli nie kupuje, jeśli kupujecie to od osoby fizycznej, to macie podatek P C C, to jest chyba podatek cywilno, od czynności cywilnoprawnych, tak to się chyba nazywa. No i musicie zapłacić dwa procent wartości działki, w naszym przypadku to było. Zostało to już u notariusza zapłacone, dostaliśmy papier z tym związany, więc w sumie notariusz z, z tym dwuprocentowym podatkiem wyszedł nas około sześciu tysięcy złotych, z tego co pamiętam. <clears throat> Więc no, no jakoś tak to wyszło. Także tak, taka była to stawka. Kupiliśmy tysiąc metrów działki, dokładnie tysiąc cztery czy tysiąc pięć, więc tak to wyszło. Czy proces jest skomplikowany? Generalnie mieliśmy bardzo dużo niewiadomych i tak naprawdę nie wiedzieliśmy, jak to się robi. Poszliśmy trochę na żywioł. Dzisiaj pewnie byśmy dużo więcej analizowali, dużo więcej rzeczy próbowali doszukać się i tak dalej. Dostaliśmy kontakt, dowiedzieliśmy, że osoba jest godna zaufania. Jakby to, że kupiliśmy ziemię rolną, dowiedziałem się dopiero przy płatności, przy kupnie, bo taki papier został tam wystosowany. Szybko sobie to sprawdziłem, wygooglałem, okazało się, że nie ma problemu, więc nie było się czym stresować. Także proces kupna działki sam w sobie nie jest skomplikowany, natomiast skomplikowane może być to, czy wy postawicie tam swój wymarzony dom. I to o tym sobie pogadamy, jak wyglądają warunki zabudowy, na jaki sposób się na tym czeka, za tym czeka, jak to się robi szczegółowo już Wam podpowiem i pokażę w następnym filmiku. Natomiast jeszcze teraz, co chciałbym Wam powiedzieć, to mm, czy warto się teraz budować? Szczerze Wam powiem, nie wiem, dlaczego my się zdecydowaliśmy na budowę. Dlatego, że kupno średniej wielkości mieszkania w mieście, w którym mieszkamy, czyli w Poznaniu, czy tam okolicach Poznania, tak naprawdę to z naszymi możliwościami jest po prostu działka z, z domem. Więc stwierdziliśmy, że bez sensu kupować osiemdziesięcio czy tam siedemdziesięciometrowe mieszkanie, no bo takie byśmy chcieli, mamy dwójkę córek.
Są to koszty porównywalne prawdopodobnie do wybudowania domu. Działkę jakby, no już mamy kupioną, jak to wygląda z kredytem nie wiem, więc prawdopodobnie trwa ten proces po prostu dużo dłużej. Więc mając doświadczenie i wiedzę, którą ja mam z, razem z moim tatą i, i stwierdziliśmy, że po prostu budujemy dom. Jaki projekt, to też Wam pokażę w następnym filmiku. Taką zajawkę Wam może powiem, że możecie sobie kliknąć do góry i yy, zobaczycie sobie projekt. Tam jest około dwieście pięćdziesiąt metrów, piętrowy, stodoła, dach dwuspadowy. Zrobiliśmy małe adaptacje do tego, żeby jakby budowa sama w sobie w domu była, wyszła trochę mniej, yy, więc tak to, tak to wygląda. Także musicie sobie sami skalkulować, bo jak kupujecie, wiecie, no budując dom, to jeśli odpłyniesz za bardzo od brzegu, no to na pewno wydasz dużo więcej pieniędzy niż, niż mógłbyś wydać. Kupując mieszkanie, to tak naprawdę już nie widzisz tego procesu budowy i, i tego wszystkiego, więc zostaje Ci tylko wykończenie, w cudzysłowie tylko wykończenie tego mieszkania, no ale tutaj jak odpłyniesz, to też da się zaszaleć całkiem nieźle. Budowa domu, my będziemy kupować dużo rzeczy używanych, na przykład kupiliśmy już bramę wjazdową, którą ktoś kupił, nigdy jej nie zamontował, bo mu kolor nie odpowiada, więc, więc kupiliśmy ją tak naprawdę za połowę ceny, którą dzisiaj byśmy wydali. I tyle, i okej, no i, i jakby mi to gra, mi to pasuje. Styropian na przykład już też czaimy się raczej, żeby kupić to może z jakiegoś demontażu, może, może zobaczymy, ale no jestem fanem niewydawania pieniędzy, skoro ich nie trzeba wydawać. Także tutaj myślę, że możecie, jeśli mądrze zrobicie, jeśli mądrze będziecie budować swój dom, to na pewno ten proces będzie dużo przyjemniejszy i łatwiejszy. Czy warto mieć gaz, to wszystko i tak dalej? Im więcej, no inaczej, uzbrojona działka jest droższa, po prostu. My mamy skrzynkę z prądem, mi zależało, żeby był prąd. Dlaczego? Gazu nie potrzebujemy, bo my ogrzewania gazowego robić nie będziemy. Będzie pompa ciepła, będą, będzie rekuperacja w naszym domu, będzie fotowoltaika, więc docelowo jeśli byśmy byli w stanie, plus jakiś magazyn energii, plus może agregat, bo zdarza się, że w naszej wsi po trzy, cztery, pięć dni nie ma prądu, więc musimy się w jakiś sposób zabezpieczyć. Jeśli będzie taka możliwość, że, że, że zimy będą wyglądać tak, jak wyglądają i będziemy w stanie na część zmagazynować tej energii w taki sposób, że, że natura nam ją dostarczy przez cały okres czasu, to kto wie, może nawet z prądu zrezygnujemy, natomiast musimy się podłączyć, bo odbiór budynku musi być z prądem. Pierwsze dwa trzy lata będziemy funkcjonować z prądem, więc zobaczymy, jak to wygląda. Ja wiem, że się przepisy z fotowoltaiką teraz zmieniają. Życie, one się zmieniają, zawsze się będą zmieniać. Rzadko kiedy na korzyść tak naprawdę, ale z każdej sytuacji jest rozwiązanie, tylko musicie go szukać.
Także słuchajcie, no studnia też już mamy wykopaną. Będę, będziemy mieć przydomową oczyszczalnię ścieków. Także nie szambo, za które będzie trzeba płacić za wywóz, tylko przydomowa oczyszczalnia ścieków. Yy, studnię mamy już wykopaną. Prąd to jest jedyna rzecz, gdzie musimy zewnętrznie o tym podziałać. No i słuchajcie, myślę, że ogólnikowo, jeśli macie jakieś pytania, to ja zapraszam Was w sekcję ko- komentarzy. Chętnie odpowiem, jeśli będą jakieś pytania, ale przede wszystkim to subskrypcja naszego kanału, no bo naprawdę wartościową wiedzę będziemy Wam sprzedawać i yy, myślę, że no warto zerknąć, warto być z nami na bieżąco, subskrypcja plus dzwoneczek, bo jeśli jesteście na etapie budowy domu, bądź jeśli jesteście na etapie wybierania działki, bądź jeśli jesteście na etapie wykończenia, jesteście na jakimkolwiek etapie związanym z budową domu, bądź mieszkania, bądź robotą tego, no to zapraszam, bo będzie można się czegoś na pewno dowiedzieć. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzicie, dzisiaj mobilne biuro. Życzę Wam miłego wieczoru. Do następnego, do zobaczenia. Cześć.